Nowoczesne mieszkania w Łodzi. Twoja przestrzeń, Twój styl. Na sprzedaż. Mieszkania w stanie deweloperskim w kameralnej inwestycji, stworzone z myślą o osobach, które chcą urządzić swoje wnętrza zgodnie z własnymi potrzebami i gustem. Lokalizacja: Łódź, Górna, okolice Kilińskiego, Dąbrowskiego. Powierzchnie mieszkań 35, 44, 54, 78 m². Układ mieszkań od 1 do 4 pokoi. Co oferujemy? Inwestycja. Budynek oddany do użytku w 2024 roku, wykonany z wysokiej jakości materiałów. Dodatkowe udogodnienia. Balkony w każdym mieszkaniu. Możliwość zakupu miejsca postojowego na zewnątrz lub oddzielnego garażu. Bliskość terenów zielonych, szkół, sklepów, komunikacji miejskiej i ośrodków kultury. Cena 8000, 8500 zł za metr kwadratowy. Dlaczego warto? Mieszkanie w stanie deweloperskim to idealne rozwiązanie dla tych, którzy chcą zaaranżować przestrzeń według swoich marzeń. Lokalizacja w dynamicznie rozwijającej się okolicy zapewnia komfort życia oraz doskonały potencjał inwestycyjny. Nie zwlekaj, stwórz swoje wymarzone miejsce. Zapraszamy do kontaktu.